Hej! Nie dotykaj.
Ja jestem
Odsuń się od tego wozu, dobrze?
właściwie...
Słuchaj, nie mam czasu na twoje gierki. Obaj wiemy, że nie kupisz nic w tym salonie.
Słuchaj, ten wóz...
Nie zmuszaj mnie, żebym wezwał ochronę, koleżko. Mogę dać ci namiar do gościa, który handluje używkami, więc weź go i zmiataj.
Nie, nie po to tu przyszedłem, ale na jazdę próbną.
No nie.
Ale każdy klient może wypróbować auto.
Tylko jeśli stać go, by zapłacić za ewentualne szkody.
O to nie musisz się martwić. Lubię auta. Mam na nie totalną zajawkę.
Jedna rysa i po tobie. Gdzie jesteśmy? To koniec jazdy próbnej. Wracajmy.
Moment, jeszcze nie wszystko sprawdziłem. Jak duży jest schowek?
Jakie to ma znaczenie? Wracajmy już do salonu.
Chcę wiedzieć, czy zmieszczę tam wszystkie swoje klamoty.
Wow, wow, wow.
Zdziwiło cię to? Nie poznajesz mnie?
Przepraszam, czy możemy już wracać do salonu?
Nie. Oddaj telefon i wysiądź z wozu.
Proszę. Po co te nerwy? Gdy wrócimy,
Ziom! Wyjdź z mojego wozu! Nadal nie kumasz? Ten wóz jest mój. Dam ci 3 sekundy.
Dobrze.
<laughs> No nieźle. Nie pomyliłeś się co do mnie. Nara! Luzuj, to był tylko żart, okej?
Może w więzieniu ktoś się pośmieje. Dzwonię po glinę.
No i co im powiesz? Po prostu następnym razem pomyśl. Nie oceniaj książki po okładce.
Czekaj, zaraz. Dlatego to zrobiłeś? Uraził cię sposób, w jaki z tobą rozmawiałem? I naprawdę myślisz, że ujdzie ci to na sucho?
A może podajmy sobie dłonie i zacznijmy wszystko od początku. Co ty na to?
Dobrze. Zgoda.
Ale jest pewien problem. Bo bardzo poważnie uszkodziłeś wóz podczas jazdy próbnej.
Całkiem ci odbiło?
Nie, tobie! Bo postanowiłeś zrobić mi kawał. Pokażę ci, gdzie twoje miejsce.
Hej, co się tutaj wyprawia?
Panie Thompson, mam to wszystko pod kontrolą. Ten złodziej najpierw przyglądał się temu autu, a potem poprosił o jazdę próbną. Chciałem ocalić wóz, ale on ukradł go i rozbił. Wezwijmy policję.
Alan, zwariowałeś? To przecież pan Walker. A to jest wóz, który kupił wczoraj. Przyszedł podpisać dokumenty i dzisiaj miał go odebrać.
Co ja zrobiłem? Panie Walker, czemu nic pan o tym nie wspomniał?
Nie dałeś mi szansy. Spojrzałeś na kolor mojej skóry i od razu mnie oceniłeś. I nawet gdybym doszedł do słowa i powiedział, że ten wóz jest mój, uwierzyłbyś mi?
Panie Walker, tak mi przykro. Takie zachowanie jest sprzeczne z naszymi zasadami. Jest całkowicie niedopuszczalne. Zwalniam cię.
Szefie, ja...
Nie mam pojęcia, jak zapłacisz za te szkody, ale to już nie jest mój problem. A teraz dzwonię na policję.
W porządku, panie Thompson. Niech pan się tym nie przejmuje. Proszę się odprężyć, a ja się tu wszystkim zajmę. Daję słowo.
Jonathanie, święty z ciebie człowiek.
Dzięki. Umiesz prowadzić?
Tak.
Świetnie. Ogarnij się, bo wyglądasz potwornie. Nie cierpię prowadzić, a obaj mamy coś do załatwienia.
Ale... Czemu... Dlaczego to robisz? Teraz możesz przecież zrobić ze mną, co zechcesz.
Bo ja nie czerpię satysfakcji z zemsty, jasne? Kierując się nienawiścią, prawie straciłeś pracę i zostałeś z niczym. I za wszystko pewnie obwiniłbyś mnie, a twoja nienawiść by rosła. Po prostu zapamiętaj, nienawiść napędza nienawiść, łapiesz? Dlatego czas to zatrzymać. Jesteś rasistą i to już wiemy. Próbowałeś poniżyć mnie, ponieważ mam inny kolor skóry, ale ja się od tego odcinam.
Wstyd mi za moje zachowanie. Zrobiłem coś okropnego. Wybacz, proszę.
Wybaczam ci. Rasizm, nienawiść są złe i pora się ich pozbyć. Spójrz, to zapalniczka. To jedyne, co mi zostało po złych nawykach. A teraz chodźmy zawieźć to cacko do blacharza.
Dobrze.